Cześć kochani, ja jestem Magda i witam Was na kanale Mim_Luwryjczyk. Dziś zapraszam Was do oglądania haulu lumpeksowego. Będziemy głównie mierzyć odzież wierzchnią z lumpeksu. Nie będą to jedne zakupy z jednego dnia, z jednego sklepu, ale taka zbieranina, że tak powiem, z kilku ostatnich tygodni. Myślę, że będziecie zadowoleni, bo ja jestem z tych zakupów bardzo zadowolona. Także, żeby nie przedłużać tego wstępu, zapraszam Was do oglądania. Oczywiście nie zapominajcie o łapkach w górę, subskrypcjach. Miłego oglądania. Widzimy się wkrótce w dalszej części filmu.
Stoję tutaj przy wieszaku pełnym ubrań. Jak widzicie, przeważnie góry, właściwie same góry, nie ma dołów, przeważnie odzież wierzchnia. I tak jak mówiłam, nie są to rzeczy z jednego zakupu. To są rzeczy kupione w różne dni. Są tutaj też rzeczy kupione na Vinted. Były z tych ubrań shortsy nagrywane z otwierania paczek, ale nie każdy shortsy otwiera. Po prostu tutaj postanowiłam je Wam pokazać. Dobrze, może zaczniemy właśnie od tej marynarki. Ona została zakupiona przeze mnie na Vinted. Z przesyłką, ze wszystkimi opłatami. Ja dałam za nią 100 zł, coś około 100 zł. Firma to Marks & Spencer. Metalowe złote guziki. Ja tam ją na shortsach mierzyłam i mówiłam, że troszeczkę jest taka, no to jest rozmiar 36, mogłaby być ciutkę większa. Tam jedna pani mi pisała, żeby przesunąć guziki i powinno być wszystko dobrze. Wiecie co? Nie wiem, zobaczę, jak to tam wyjdzie. Tutaj podchodzę do Was bliżej, pokazać metkę. I ona, widzicie, tutaj nawet ma ten troczek taki, więc po prostu dla mnie to jest rzecz nowa. Tutaj guziki. I teraz tak, jeśli chodzi o skład, to też tam wspominałam, ale tutaj Wam na filmie również przeczytam. Chodź tu w składzie. To jest 100% pure wool, a podszewka jest 100% wiskoza, więc no skład idealny, marynarka bardzo elegancka, fajna. Ja Wam jeszcze ją dzisiaj przymierzę, także zaraz tam pewnie zamilknę tutaj i wyświetli Wam się, jak przymierzam i coś tam mówię. Tutaj też ma guziczki z tyłu. Wiecie co, ja się zawiodłam trochę kolorem, bo myślałam, że to będzie taki bardziej chabrowy. To jest taki kolor trudny do określenia, bym powiedziała. Coś fioletowo-granatowy, taki przygaszony, więc coś w tym stylu, ale fajna, także pewnie już Wam się wyświetla. A tak prezentuje się ta marynarka z Vinted. Wiecie co? Tak jak ją dzisiaj przymierzyłam i w sumie jej tak nie zapinam, chociaż w sumie nawet bym mogła ją zapiąć, to nie jest tak źle, tak sobie myślę i w sumie dobrze leży, nic tutaj nie jest za małego, rękawy są spoko, Dajcie znać, czy też macie takie odczucia. No tutaj jak wezmę sobie ręce tak do przodu, no to tu mi wyjdzie i tu mi tak trochę ciągnie, no nie? Pod pachami. Ale tak, to jak jakieś takie normalne ruchy będę wykonywać, to myślę, że jest nie okej. Mama jak pewnie ogląda ten filmik, to da mi zaraz znać, czy będzie to chciała, czy nie, bo dużo rzeczy wędruje później do niej, jak wiecie, ja mam tego dużo. Dobrze, jak jesteśmy przy rzeczach z Vinted, to pokażę Wam kolejne dwie, które były shortsy, które tam otwierałam paczki. A mianowicie taki kremowo-brązowy sweter tutaj zdobiony. Góra, nie ma tam ten skład metki, góra to według mnie jest mohair angora, coś takiego. A jeżeli chodzi tutaj o dół, to według mnie to jest akryl. Może z domieszką czegoś, ale raczej akryl. On jest tak pięknie zdobiony, fajnie wygląda. Też go zaraz dla Was przymierzę i sobie jeszcze raz wspólnie ocenimy. Z tyłu jest taki brązowy, tutaj jeśli chodzi o te kwiatki, spróbuję tak do Was podejść, są naszywane takie koraliki. No cudne jest, to jest cudne, naprawdę bardzo ładne. I teraz tak, boję się, że mi ten wieszak się nie przewrócił, bo on jest dosyć ciężki. A tak prezentuje się ten sweterek właśnie brązowo-kremowy. Wiecie co, dobrze się w nim czuję. Nie wiem, na nagraniu jak będę montować, to sobie zobaczę, jak to wygląda, ale fajny jest. Fajny jest, ja już tam mówiłam, że jest fajny na shortcie, ale teraz znowu go mierzę. Teraz już jest wyprany, wypielęgnowany. Nie wiem, trochę mnie gryzie, tak mam wrażenie, wiecie co? To może nie jest jednak akryl, skoro mnie tutaj trochę gryzie. Może tu jest jednak domieszka wełny, bo wiecie co, no jednak akryl to nie gryzie. Tak mi się przynajmniej wydaje. I teraz tak, wraz z tym swetrem kupiłam ten sweter. Ja głównie to zamówienie zrobiłam dla tego swetra. To jest kardigan na podszewce, czerwony, ale to jest, kochani, taka czerwień, która po prostu jest magiczna, że tak powiem. Tutaj rękawy ściągane. On jest taki, nie wiem co to jest za rozmiar. Myślę, że jakieś M na L. Fajne ma tutaj takie zdobienia. On jest cały tak ładnie poprzeszywany. Jeśli chodzi o skład, to to jest po prostu hit. To jest 80% angora i 20% nylon. Podszewka to pewnie 100% poliester, chociaż nigdzie tutaj nie jest napisane, ale to na pewno tak jest. Mierzyć go dzisiaj tutaj dla Was nie będę, zaraz Wam się wyświetli stylizacja z tym właśnie swetrem jaką sobie zrobiłam na jesienną sesję zdjęciową. Ja jestem w nim zakochana. To jest po prostu coś cudownego, co od dawna szukałam i jeszcze w tym kolorze czerwonym. Ja uwielbiam kolor czerwony od niedawna. Zauważyłam, że dobrze mi w nim. Dajcie mi znać w komentarzach, czy uważacie, że dobrze mi w kolorze czerwonym, czy mam kupować sobie więcej rzeczy w kolorze czerwonym, czy uważacie, że w którymś kolorze wyglądam lepiej, a w którym wyglądam źle. Dobrze. Ok. I teraz może przejdziemy do tego cudeńka. A mianowicie, jak to spotkałam w sklepie, to sobie myślę tak, nie no, przecież takie coś, takie kurtki aktualnie są w butikach. To nie był dzień dostawy, więc dlaczego to po prostu się nie sprzedało? Dlaczego to jest? To jest ramoneska jeansowa z pięknymi metalowymi guzikami. Odepnę. Ojejku, odpinaj się. Ciężko tak jak trzymam wieszak. Leci. Ajajaj. I sobie myślę, czemu tak? Już zaraz Wam powiem, czemu tak, czemu tego, tak mi się wydaje, że tego nikt nie kupił, bo to dodatkowo była nowa rzecz z metką SK. Tutaj ma fajne takie mankiety. Oczywiście tak, ten kożuszek tutaj u góry, ta podszewka tutaj pod spodem, to jest szary kolor. To jest wszystko przypinane nie na stałe, to można sobie zdjąć, więc normalnie na wiosnę można nosić ramoneskę jako zwykłą ramoneskę bez, czy nawet latem, bez tych po prostu dodatków. Tutaj przy rękawach ma te guziczki do tego, żeby przymocować te mankiety i właśnie w tym jest ta rzecz kluczowa, którą myślę, że po prostu dlaczego nikt tego nie kupił. Po prostu ten rękaw jest w jeden. Pytałam się w sklepie, czy gdzieś się nie zawieruszył, czy może panie wiedzą. Nie. I słuchajcie, ja tą kurtkę obejrzałam i sobie tak myślę, dlatego jednego rękawa mam jej nie kupować. Po prostu będę nosić bez, albo odpruję te guziki, jak nie będę wiedziała, że na pewno nic tutaj nie domontuję. Albo nie wiem. Ale wpadłam na pomysł, że sprawdzę na Temu, czy aby takich mankietów nie ma. I słuchajcie, są. Zamówiłam je, czekam na zamówienie, więc na pewno jak to zamówienie mi przyjdzie i będzie filmik z otwierania paczki z Temu, to sobie zrobimy też wtedy test z tą kurtką, czy to pasuje, jak to wygląda, bo tam chyba same te mankiety będą. Mam nadzieję, że będzie to kolorystycznie podobnie wyglądało. No kurtka to jest 100% bawełna, to jest taki piękny, jasny jeans. I uwaga, ja za nią dałam 95 zł.
Cena za kilogram to było 89. No ona jest dosyć ciężka, to mi tak brzęczy. No ona waży, tak? Troszeczkę waży, ale i tak uważam, że cena spoko. Myślę, że w butikach tak gdzieś pewnie koło 3 stówek taka wersja pewnie by kosztowała. Ja Wam powiem, że jestem nią zachwycona. Byłam w nich na 1 listopada. Kurtka robiła furorę, także rewia mody na 1 listopada była zachowana. Dobrze, odkładam ją. Jestem mega z tego zakupu zadowolona. Zresztą powiem Wam, że z wszystkich tych zakupów, które tutaj widzicie, w tym filmie jestem bardzo mocno zadowolona i każdy zakup jest przemyślany. Ja już teraz nie robię zakupów takich, że po prostu coś kupuję, bo mi się tam spodoba i na przykład nie będę nosić. Nie, przemyślane, za dużo rzeczy mam. I oczywiście zapraszam Was serdecznie na moje vinted. Link znajdziecie w opisie filmu. Tam wystawiam również swoje perełki. Jeśli Wam się coś podoba też na filmie, możecie do mnie napisać, może się po prostu jakoś dogadamy, że tą rzecz wystawię. Także zapraszam Was tam. A i oczywiście z kodem MIMLUWRYJCZYK10 macie 10% zniżki na całe zamówienie. Po prostu musicie się odezwać, że jesteście z kanału. Moi kochani, wygląda ta kurtka ramoneska, którą można zapiąć, można odpiąć. Tak się prezentuje. Tutaj tego nie zakładałam, ale to jest o, coś takiego, no ono tutaj się zapina. No zobaczcie, no fajnie z tym wygląda, no nie, ale nie będę chodziła z jednym tak, a z drugim nie, więc na ten moment to odkładam. Ta podszewka jest tutaj, tak jak mówiłam, taka zapinana. Ja tutaj na te ostatnie nie zapinam sobie, bo tak mi się jakoś tutaj później podwija i głupio to wygląda. Tego oczywiście też nie zapinam, to strasznie mi o dźwięczy. No ale co zrobić? Ten kołnierz też jest do odpięcia. Ona jest, to jest S-ka. Zobaczcie, też spora, taka akurat na mnie. Jeszcze jak te podszewki tam powyciągam latem czy na wiosnę. Wspaniała. Jest super po prostu. Jestem mega z niej zadowolona. Dajcie znać, czy Wam też się podoba. Dobrze, kolejna rzecz. Nie, nie przedostatnia. To sweterek. On jest w takim pięknym, chabrowym kolorze. Marki Uniqlo. Bardzo dobra marka. XS-ka. Pewnie znacie. I teraz tak, on nie ma metki ze składem, ma tą metkę wyciętą, ale według mnie to jest wełna merino. Nie wiem, czy z domieszką czegoś, on jest bardzo cieniutki, ale to jest wełna merino. Ja to brałam na delikatnym praniu i powiem Wam, że piękny jest. Jest piękny, bardzo mi się podoba.
Kupiłam go na dostawie w moim ulubionym lumpeksie, w którego robiłam Wam filmik. I powiem Wam szczerze, że tak źle to dawno nie było. To była dostawa, a ja kupiłam tylko go dosłownie, nie było nic. Przymierzyłam parę rzeczy, te rzeczy chyba, które Wam się wyświetliły na początku filmu z lumpeksu, to właśnie wtedy mierzyłam, ale nie zdecydowałam się na nic więcej, tylko na niego. Dałam za niego coś koło 20 zł, chyba nie więcej, bo on dosyć nie jest ciężki. Zaraz go sobie przymierzymy, także zobaczycie. Jest bardzo milusi, przyjemny, fajny. Taki sweterek, bluzeczka i fajny ma dekolt serek. Taka jak ten sweterek tutaj, który mam na sobie. Jeśli Wam się podoba, to zapraszam do poprzedniego haulu lumpeksowego. Tutaj link Wam gdzieś wstawię, kartę do tego filmu, w którym więcej o nim opowiadam. Tak wygląda ten sweterek z Uniqlo, chabrowy, nie wiem jak on tam się Wam wyświetla. To jest powiedzmy taka bluzeczka, to jest takie fajne, obcisłe, bardzo, bardzo przyjemne. Już przeze mnie wypielęgnowane, ślicznie pachnie, także nic tylko nosić. No i dobrze, przedostatnia rzecz to to oto śliczne, szare futerko, takie barankowe, długie. Cudne. No, jest cudne. To jest firma George, emeczka, to jest 100% poliester, więc jeśli chodzi o skład, szału nie ma, ale nie mam szarego płaszcza żadnego, ani kurtki. Myślałam, że nie jest mi dobrze w szarym kolorze, ale chyba jest. Wyświetli Wam się też tam przebitka właśnie z lumpeksu. Ja już sobie je wyprałam. Ono tak ślicznie pachnie. Jeżeli jesteście zainteresowani, jeśli chcecie, żeby Wasze ubrania pachniały po prostu świeżością, nie jakimś detergentem, zapraszam do oglądania shortsa, w którym to pokazuję hit z Biedronki. Jest po prostu świetny, uwielbiam ten zapach. Jak coś, to zerkajcie w swojej Biedronce, nie wiem, czy on aktualnie jest, bo to chyba była jakaś seria limitowana, ale ja sobie zrobiłam zapas, bo po prostu zakochałam się w tym zapachu. Dobrze, i jeśli chodzi o to futerko, to ja je kupiłam w Pomarańczy, moim jednym z ulubionych sklepów, i dałam za nie 120 zł. Ciężkie, to był dzień dostawy, więc udało mi się, bo to było 2 listopada, nie, wszyscy nie wtedy jeszcze byli, no wiadomo, na cmentarzach i tak dalej, więc grubo po dostawie mi się udało je kupić i jestem z niego mega zadowolona. I wtedy też udało mi się kupić ten szal czerwony, gruby, 100% wełna.
Nie wiem, jak tą markę wypowiedzieć, tu Wam pokazuję. I teraz tak, trochę gryzie. To jego minus, wyprałam go oczywiście w tym. On tak nie pachnie. Muszę go chyba jeszcze jakoś, tak, 100% wełna. Muszę go jeszcze chyba jakoś wyprać, żeby on po prostu nie gryzł. Założę go, przymierzę do tego płaszcza, tylko nie tak przy skórze, tylko bardziej sobie położę tutaj jakby, no zobaczycie, jak będziemy mierzyć za chwilę. Jest świetny, ale jak będzie gryzł, no to pewnie wyląduje na moim vinted, bo nie dam rady go nosić. Dobrze, powiedziałam, że to ostatnia rzecz, ale was skłamałam, ponieważ jeszcze mamy buty. I zaraz tutaj po nie sięgnę, bo ich pewnie nie widzicie. O, mamy buty. I teraz tak, buty z lumpeksu. Nie wiem, jakie tam macie odczucia, czy kupujecie, czy nie kupujecie. Ja powiem Wam tak, wiele par butów z lumpeksu mam. Nigdy nie kupiłam butów takich schodzonych, jakichś, nie wiem, z defektami, coś takiego. Zawsze staram się, jeżeli kupuję buty w lumpeksie, to muszą być to buty dobre na mnie i nowe, albo nowe, tylko na przykład z jakimiś, powiedzmy, drobnymi śladami użytkowania, które jakby nie przeszkadzają, nie zrobię sobie krzywdy, tak, nosząc je. No i teraz tak, te buciki, to są botki takie jesienne, tutaj z zamkiem na boku. One są całe wyszywane tymi kwiatkami. I słuchajcie, jak ja zobaczyłam, to mówię, jejku, piękne są. Ja już sobie je wypielęgnowałam, wyczyściłam, zdezynfekowałam, kupiłam do nich wkładkę, no żeby było tak po prostu fajniej. I jestem z nich bardzo zadowolona. Przymierzę Wam je do tego szarego płaszcza. Zobaczycie po prostu, jak wyglądają. Ja jestem bardzo z nich zadowolona. Nie widziałam takich butów, powiem Wam szczerze, w lumpeksie do tej pory. Także cieszę się, że to mój rozmiar. Nie wiem, czwórka, to czy to jest 36 czy 37, ale tak czy inaczej są na mnie dobre, bo ja taki rozmiar noszę. Do się ten płaszczyk na mnie. Ocencie proszę. Coś tam się Wam wyświetlały przebitki z lumpeksu. On jest taki mega cieplutki, milutki. No jest taki, jeszcze bym tutaj sobie go mogła, te guziczki trochę, nie wiem właśnie, czy ich nie przesunę, żeby bardziej był taki tutaj mniej miejsca, bo to jest MK, a naprawdę zobaczcie, tego miejsca tutaj jest sporo. On jest bardzo długi, obszerny, także tak to wygląda. I tak, jeżeli chodzi o ten szalik, to tak przy szyi, chociaż już tak mocno nie gryzie, powiem Wam szczerze. Ja tak myślałam, żeby go sobie po prostu tutaj Tak jakoś zarzucić. Oczywiście będę go zapinać, pomyślę jakoś, jak to tam jeszcze zrobić, ale zobaczcie, ten czerwony kolor, te włosy tak zaraz będą się całe elektryzować, tak jak ostatnio na shortsach od tych tkanin, ale nic nie poradzimy na to. Tak to wygląda z tym szalem. No i pewnie widzicie buty, tak się prezentują. Ja też Wam przebitki wyświetlam, wstawiam po prostu ze sklepu. Nie chcę w nich tak tutaj długo chodzić, bo po prostu stopę sobie coś zrobiłam i nie mogę w takich butach na ten moment chodzić. Także tak to wygląda. Dobrze, moi kochani, na dziś to było wszystko. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie dzisiejszego filmu. Jeżeli taka tematyka Wam się podoba, zostawcie łapki w górę, subskrypcję. Jest Was tutaj coraz więcej, coraz więcej osób komentuje. Jest mi niezmiernie miło, że to robicie. Dajcie proszę znać pod dzisiejszym filmem, kto co by kupił, co się komu podoba, co się komu nie podoba. Ja jestem otwarta na wszelkie Wasze propozycje, sugestie. Jeśli macie jakiś pomysł na to, żebym coś nagrała, piszcie w komentarzach, postaram się do tego dostosować. Za dziś Wam bardzo dziękuję. Do zobaczenia. Pa!